Cześć kochani! Jak co środę w Action rozpoczynają się nowe promocje, więc dzisiejszy przegląd właśnie o nich. Będą ważne od dzisiaj do wtorku 4 listopada, a potem produkty oczywiście wracają do swoich regularnych cen. W tym tygodniu taniej kupicie mnóstwo dekoracji, zarówno na co dzień, ale też i dużo już z kolekcji zimowej. Są na przykład kadzidełka, w świetnej cenie kupicie też duże dziadki do orzechów, jest też bardzo efektowne oświetlenie. W promocji znajdziecie też polecane przez Was ręczniki, tanią chemię i rajstopy, a jeśli chcecie dokarmiać ptaki, to będą do tego akcesoria. Z działu kosmetycznego są fajne LEDowe lusterka i duże palety do makijażu, będzie też coś z działu kreatywnego. I na koniec pokażę Wam jeszcze kilka świetnych nowości. Na półki właśnie trafiły akcesoria do pieczenia, nowe propozycje kubków termicznych, które naprawdę uwielbiacie i sprzęt do robienia czekolady na gorąco. Także miłego oglądania i zaczynamy! W promocji w tym tygodniu znajdziecie na przykład pledy, mają 140 na 180 cm i bardzo stylowy wzór w kratkę. Są ciepłe, bo na spodzie mają miękkie sztuczne futerko i do wyboru są w dwóch kolorach, białym i beżowym, więc jeśli chcecie spędzić wieczory pod ciepłym kocem albo szukacie takiego ładnego dodatku na kanapę, to zerknijcie na nie. Kupicie je teraz za 48 zł. Mogą Wam się też przydać kosze z bambusa. Mają taki przyjemny, naturalny wygląd i dzięki nim zorganizujecie swoje drobiazgi w jednym miejscu. Kosze mają dwa uchwyty i do wyboru są w wersji ciemniejszej albo jaśniejszej. Za sztukę zapłacicie 13 zł. Sporo tańsze są też dyfuzory zapachowe. Są szklane z dodatkiem drewna. Macie tu dwie funkcje mgiełki i jeszcze timer. Dyfuzor świeci takim kolorowym, LEDowym oświetleniem i do wyboru jest w kolorze białym albo czarnym. Ich cena to teraz 50 zł. Zwrócę dziś Waszą uwagę też na te pufy. Wiecie, jeśli macie rzeczy już nie do szafy, ale jeszcze nie do prania, no to pomogą Wam w przechowaniu tych rzeczy właśnie na dzień następny. Mogą być też pod łóżkiem albo dodatkowym miejscem do siedzenia, bo udźwigną 90 kg. Do wyboru są takie białe pluszowe, tu jeszcze beżowe, albo białe również z taką delikatną fakturką. Zamiast 60 zł zapłaćcie teraz za nie 50. W promocjach tygodnia znajdziecie też już wiele propozycji z kolekcji zimowej i stąd koniecznie zerknijcie na te dziadki do orzechów. Są wykonane z drewna i na pewno zaskoczą Was swoją wysokością, bo mierzą aż, uwaga, 50 cm, także na pewno będą efektownym dodatkiem na ten właśnie zimowy czas. Do wyboru jest kilka wariantów i kupicie teraz za 35 zł. Obok znajdziecie jeszcze elfy, te z kolei mają 40 cm wysokości, za sztukę zapłacicie 10 zł. Mamy też takie urocze kadzidełka, które wypuszczają delikatny dym z komina. No musi to świetnie wyglądać. Do wyboru mamy domki albo lokomotywy. W zestawie oprócz tych kadzielnic znajdziecie też 30 kadzidełek stożkowych w różnych zapachach, m.in. cynamonu czy drzewa sandałowego. Przepiękna ozdoba na półce czy gdzieś tam na parapecie. Możecie też je spokojnie wykorzystać w swoich wioskach świątecznych i do wyboru mamy też kilka wariantów tych domków.
Ich cena to teraz 20 zł. Następnie w obniżonej cenie znajdziecie takie zestawy choinek. Mają 20 cm wysokości i w opakowaniu są 3 sztuki. Mają LEDowe oświetlenie i działają na baterię. I do wyboru mamy je w wersji zielonej albo złotej z takimi <laughs> różowymi kokardami. No coś takiego innego. Kosztują 20 zł. I jeszcze zostając w klimacie świąt, zerknijcie na to oświetlenie. Możecie je powiesić gdzieś tam w oknie, na choince, czy udekorować nimi półkę czy komodę. Będą na pewno tworzyć taki przytulny i ciepły klimat. Działają na baterię i co ważne, spokojnie możecie je wykorzystać właśnie zarówno w środku, ale też i na zewnątrz. Jest tu też timer, więc możecie ustawić, że po 3 godzinach świecenia to oświetlenie wyłączy się automatycznie na 18 godzin. I musicie przyznać, że lampki wyglądają naprawdę pięknie, świecą takim ciepłym światłem, a samo oświetlenie ma aż 9 metrów długości. Kosztują 25 zł. Jeśli interesuje Was cała kolekcja świąteczna z Action, to przypominam, że już ją dla Was nagrałam. Jest na kanale, więc w prawym górnym rogu podrzucam Wam link do niej. I właśnie przy jej kręceniu już jakoś z tego co pamiętam we wrześniu, bo szybko się pojawiła, mi osobiście od razu wpadły w oko te świece. Mają stylową złotą nakrętkę i 3 knoty. Nie wiem jak Wy, ale ja jestem z tych, którzy używają świec raczej do dekoracji, ale ta zielona wersja naprawdę urzekła mnie zapachem. Także uwierzcie mi, trzymałam się rękami i nogami od zakupów świątecznych. Wychodziło mi do tej pory, no ale ta świeca musiała dzisiaj trafić do koszyka. Jeśli też są w Waszym klimacie, to kupicie je teraz za 14 zł. A już ciekawym pomysłem na prezent może być ten zestaw upominkowy z kadzidełkami. Mamy tu podstawkę pod kadzidełka w takim kształcie liścia w eleganckim złotym kolorze. Jest tu też 6 różnych zapachów kadzidełek. Jest m.in. zapach róży, jaśminu, malinowy, bursztynowy i waniliowy. Kupicie je za 20 zł. Ze świec w promocji znalazły się też te modele w takich małych puszkach. Mają jeden knot i do wyboru jest zapach drzewa sandałowego, bursztynowy, świeżego prania i myślę, że wielu urzeknie ten zapach świeżo skoszonej trawy. Za sztukę zapłacicie zaledwie 3 zł i 40 groszy. Są też dostępne zestawy olejków zapachowych. Nadadzą się właśnie do tych dyfuzorów i kominków zapachowych. Jest tu m.in. zapach białej herbaty, drzewa sandałowego, lawendy czy liliowy. Ich cena to 8 zł. I zwrócę Waszą uwagę też na te dekoracyjne domki. Będą na pewno piękną dekoracją świąteczną. Idealnie też nadadzą się do wioski świątecznej. Posłuchajcie, jaki efekt dają. I do wyboru też są różne warianty. Ich cena to 40 zł.
Obok znajdziecie jeszcze takie pluszowe misie, ich cena to 19 zł. I efektownym akcentem zimowym są tu też na pewno te krasnale. Duże, bo mają 70 cm wysokości. Możecie też zginać ich ramionka, więc też sprawicie, by machały. Ustawicie je na parapecie albo na komodzie i na pewno wprawią Was taki zimowy nastrój. Do wyboru jest wiele uroczych wariantów i kupicie je za 38 zł. A kto lubi kalendarze adwentowe i uwaga, ma zwierzęta w domu, to możecie także im sprawić właśnie taką niespodziankę. W Action są dostępne kalendarze dla kotów z takimi kocimi przysmakami. Na odwrocie, słuchajcie, macie co dokładnie się w nich znajduje, razem naprawdę ze wszystkimi składami, także zerknijcie sobie, ich cena to 17 zł. A obok jest też wersja dla psów. Tu także na odwrocie macie pełny wykaz zawartości i też składów. Są w tej samej cenie po 17 zł. Uff, i opuszczamy już kolekcję zimową, trochę dziś tego było. Przechodzimy już do takich rzeczy całorocznych i tu w promocyjnej cenie mamy ręczniki od marki Hotel Royal. Są wykonane w 100% z bawełny i jeśli już długo śledzicie ten kanał, no to wiecie, że wielokrotnie Wam już o nich wspominałam. A to dlatego, że to jeden, no chyba z częściej chwalonych przez Was produktów na naszej actionowej grupie na Facebooku. Piszecie, że są bardzo chłonne, że nie kulkują się, że używacie ich od lat i nic się z nimi nie dzieje. Do wyboru jest sporo kolorów i mamy je w dwóch wymiarach. Za mniejsze, które mają 50 na 100 cm, zapłacicie teraz 11 zł, a większe o wymiarze 70 na 140 cm kosztują 22 zł. W trakcie przeprowadzki albo do organizacji rzeczy w piwnicach czy na strychu mogą Wam się przydać te kartonowe pudła. Ja to się śmieję, że są markowe, bo z logiem Action i za sztukę zapłacicie 3 zł i 80 groszy. I już przechodzimy na chemię, stąd kupicie taniej ocet do czyszczenia i jeśli nie lubicie tego typowego zapachu octu, to do wyboru mamy tu dwa zapachy, eukaliptusa i lawendę. Za jednolitrowe opakowanie zapłacicie 3 zł i 50 groszy. W obniżonej cenie znalazły się również odplamiacze, są do kolorowych albo białych ubrań i za nie zapłacicie 8 zł. Następnie mamy żele do toalety, mają 750 ml pojemności i do wyboru są o zapachu cytrynowym albo eukaliptusowym. Ich cena to z kolei 7 zł. A jeśli chcecie już coś powiesić na ścianie, ale kochani, nie używać żadnego sprzętu, to bardzo polecę Wam, bo sama używam, te taśmy montażowe. Są świetne, jeśli na przykład często wymieniacie wnętrze obrazu na jakieś sezonowe akcenty. Te taśmy montażowe po prostu od siebie odklejacie i ściągacie obraz. Do wyboru mamy mniejsze albo większe, dwie sztuki albo trzy. I za opakowanie zapłaćcie teraz 9 zł. Do pakowania są papierowe taśmy, ich cena to 6 zł.
I mogą Wam się również przydać te koce przeprowadzkowe. Świetne, jeśli chcecie owinąć jakieś przedmioty, tak żeby Wam się nie potłukły albo nie zniszczyły. Mają dokładnie taką strukturę. Ja mam dwie sztuki, bardzo polecę, bardzo mi się akurat przydały. Ich wymiar to 150 na 200 cm i kupicie je po 13 zł. Możecie też teraz kupić przedłużacze w cenie 44 zł. A teraz apel do pań. Drogie panie, możecie w tym tygodniu taniej kupić kalendarze adwentowe dla panów. Jeśli są majsterkowiczami, to jest to taki fajny, bezpieczny prezent. Obojętnie co oni tam mają w tych swoich walizkach, to na pewno przyda im się jeszcze jakaś poziomica, miarka, nóż do cięcia, jakieś tam fajne bryloczki czy śrubokręty. Panowie na pewno się ucieszą i może zarazicie ich tym na kolejny rok. Ich cena to 60 zł. Z działu do majsterkowania znalazły się też w promocji latarki czołowe. Nigdy nie wiemy, kiedy coś takiego może nam się przydać, a te ładujecie za pomocą kabla USB. Za sztukę zapłacicie 15 zł. Z działu odzieżowego pojawiły się te leginsy sportowe. One są modelujące, wykonane z takiego oddychającego materiału. Dostępne rozmiary to od S do XL. Ich cena to 40 zł. Są jeszcze tańsze chusteczki higieniczne, trzywarstwowe w takim wygodnym opakowaniu za 3 zł i 80 groszy oraz z działu dla zdrowia takie plastry rozgrzewające. Możecie je też spokojnie przycinać do dowolnego wymiaru. Do wyboru mamy tu dwa warianty. Niestety u mnie nie miały ceny, więc dziś są bezcenne. Następnie mamy jeszcze leginsy bezszwowe z takim żebrowanym wzorem, idealne do ćwiczeń, dostępne od rozmiaru S do XL po 22 zł. I sporo też w tym tygodniu tańszych rajstop. Mamy tu na przykład te o wartości 60 den ze wzmocnioną częścią majtkową oraz rajstopy 20 den z takim ładnym wzorem w kokardki. Będą świetnym dodatkiem do stylizacji. Tu jeszcze panterka od rozmiaru 36 do 50 za 11 zł. A to już rajstopy modelujące o wartości 40 den z wzmocnionymi spodenkami i też częścią palcową, bez tej ciasnej gumki w pasie od rozmiaru 36 do 50 po 12 zł. Kupicie również taniej piżamy, tu macie ich dokładny skład, kiepski 95% poliestru od rozmiaru S do XL za 22 zł. I znajdziecie tu również sukienki z dzianiny, takie grubsze, od rozmiaru S do XL. Tu macie ich skład, 77% akrylu i do wyboru mamy też kilka kolorów. Ich cena to 39 zł. Zerknijcie również na te swetry rozpinane. Dostępne są od rozmiaru S do XL, również takie grubsze, idealne na chłodne dni. Je kupicie po 40 zł. A jeśli lubicie dokarmiać ptaki, to w promocji znajdziecie karmniki dla ptaków. Fajne takie do zawieszenia. Ich cena to 7 zł. Jest również karma dla ptaków i tu ponownie zwrócę Waszą uwagę na tą siateczkę. Słuchajcie, otwierajcie te siatki. Na naszej grupie na Facebooku wiele osób zwracało uwagę, że ptaki się w to zaplątują i potem wiszą na tych siatkach, także uważajcie na to, proszę Was, rozplątujcie je. Za opakowanie zapłacicie 3 zł i 70 groszy.
Może Wam się też przydać materiał do pakowania. On jest o takiej strukturze plastra miodu. Świetny właśnie, jeśli pakujecie jakieś rzeczy, tak by się nie potłukły. Za 10-metrową rolkę zapłacicie 7 zł. A już z działu elektronicznego kupicie taniej kable do ładowania i przesyłania danych. One są 6 w 1, mają kilka końcówek, a ich cena to 11 zł i 50 groszy. Są również takie najzwyczajniejsze kable do ładowania i przesyłania danych o różnych końcówkach w fajnej cenie, bo po 5 zł i 60 groszy. A jeśli często jeździcie samochodem, to może Wam się przydać ładowarka. Ona jest z dwoma portami, kosztuje 15 zł. I zerknijcie również na te powerbanki. Są dosłownie chwilę w Action, pokazywałam je Wam dosłownie w ostatnim przeglądzie z nowościami. Przydadzą Wam się, no jeśli często jesteście gdzieś tam w biegu, a Wasze telefony czy inne sprzęty szybko się rozładowują. W dodatku są lekkie i też poręczne, więc no, łatwo zmieszczą się w torbie czy plecaku. Do wyboru jest kilka kolorów i zapłaćcie za nie teraz 75 zł. To kolejny akcent świąteczny, a mianowicie takie zestawy do zrobienia samodzielnie świec. Mamy tu różne warianty, a ich cena to 15 zł. Natomiast już z działu kreatywnego pojawiły się zestawy kredek. To jest taki duży zestaw, w środku znajdziecie 72 sztuki i one kosztują 27 zł. I zwrócę Wam uwagę dzisiaj też na te kolorowanki. One są bardzo skomplikowane, ale naprawdę mile spędzicie przy nich czas. Sama kupiłam jedną z nich, bo słuchajcie, czasem koloruję z młodymi i powiem Wam szczerze, te ich kolorowanki nie są już dla mnie <laughs> wystarczające. A to jest taki właśnie fajny zestaw już dla starszych, z wieloma szczegółami i także jest to nowa propozycja w Action, wcześniej ich nie było. Kosztują 8 zł i 40 groszy. W obniżonej cenie mamy również kalendarze tygodniowe na 2026 rok. Tak wyglądają w środku, są w formacie A4. Je kupicie po 8 zł i 50 groszy, mają różne warianty. W promocyjnej cenie znajdziecie jeszcze te zestawy koralików do jakichś kreatywnych zastosowań, kosztują 27 zł. I obok jeszcze dla dzieci znajdziecie zestawy modeliny, ich cena to 7 zł i 50 groszy. Z działu kreatywnego jest też zestaw do laminowania gorącą folią. Dzięki niemu stworzycie przepiękne efekty z folii, czyli takie, wiecie, błyszczące akcenty na waszych projektach, na przykład na kartkach czy zaproszeniach. W zestawie jest 6 rolek folii w różnych kolorach, długopis i kabel USB do ładowania. Cena tego zestawu to 19 zł. I kolejny akcent świąteczny, oj, sporo ich w tym tygodniu, to są takie zestawy do malowania diamentami, ale dzięki nim wykonacie kartki świąteczne. Do wyboru mamy tu kilka wariantów, ale niestety, kochani, nie znalazłam do nich dzisiaj ceny, a też w aplikacji tej propozycji brakuje. I też dość świeżą nowością w Action, również pokazywałam Wam ją dosłownie w ostatnim odcinku, to takie zestawy do tworzenia własnego automatu do gry, ale z drewna. Złożenie tego automatu ma zająć aż 10 godzin, także troszeczkę Was zajmie. Nadaje się dla osób powyżej 14 roku życia i jest raczej dla zaawansowanych. Mamy tu wiele takich szczególików i oczywiście możecie potem tym automatem po prostu grać. Pięknie wygląda, bardzo ciekawa propozycja, teraz za 70 zł.
Następnie pojawiły się takie zestawy podarunkowe z psem, ich cena to 50 zł i mamy również taniej samochód z kontrolerem, ma zasięg do 30 metrów, jedzie 12 km na godzinę. Jego cena to 33 zł. Z działu z zabawkami znajdziecie również toaletki dla lalek. Ja za moich czasów marzyłam o samochodzie dla lalki, a tu proszę, jak świat poszedł do przodu, lalki mogą mieć już swoje własne toaletki. Bardzo duże, bardzo efektowne. Ciekawy pomysł na prezent za 25 zł, także myślę, że naprawdę fajnej cenie. A tu jeszcze są takie zestawy kreatywne. Młodzi mogą robić takie odlewy gipsowe. Ich cena to 24 zł. Z akcentów świątecznych pojawiły się jeszcze takie łańcuchy świetlne. Mają 3 metry długości i działają na baterie. Są z motywem różnych postaci z bajek, także fajne, by udekorować coś w pokoju dziecięcym. Kosztują 10 zł. I również disneyowskie są takie zestawy bombek. Za 4 sztuki zapłacicie 15 zł. I kolejne bombki także w kształcie myszki Miki. Piękne, mieniące się brokatowe. Za 9 sztuk zapłacicie 15 zł. A teraz, kochani, chwila przerwy od promocji, bo na półkach pojawiło się kilka bardzo ciekawych nowości i już nie mogę się powstrzymać, żeby Wam ich nie pokazać. Do pieczenia znajdziecie naprawdę świetną perełkę, a mianowicie tą elegancką formę. Wygląda naprawdę solidnie, jest wykonana z aluminium, ma piękne, mieniące się wykończenie i złoty kolor. Idealna do pieczenia oczywiście babeczek, a żebrowanie doda ciastu piękny wygląd. Znajdziecie je już na półkach za 40 zł. A teraz już mój osobisty hit tego odcinka, bo naprawdę jestem wielką fanką gorącej czekolady. Uwaga, w Action pojawiła się właśnie czekoladziarka. Ma w sumie kilka funkcji i najlepiej chyba będzie brzmieć spieniacz do mleka. Możecie tu przygotować taką kremową, mleczną piankę, ale dla mnie najważniejsze, mogę dzięki niemu przygotować moją ukochaną gorącą czekoladę. Sprzęt ma 500 watów mocy, no i też wygląda bardzo elegancko. Zrobicie też oczywiście w nim piankę do swoich ulubionych napojów, na przykład do kawy. Mamy tu 4 tryby spieniania. Możecie zrobić taką lekką i delikatną piankę, gęstą i sztywną, na przykład na górę napoju. Do mrożonych kaw jest spienianie mleka na zimno i ostatni tryb podgrzewanie mleka, które możecie potem dodać do kawy czy kakao. Ja sprzęt kupiłam dokładnie rok temu w Action, więc testy są dawno za mną. Zapraszam Was na naszą actionową grupę na Facebooku. Link do niej macie w opisie filmu i właśnie na tej grupie znajdziecie moją i nie tylko moją pełną recenzję wraz z filmami. Także gorąco Was tam zapraszam, ale tak w skrócie, ja jestem zadowolona. A ten sprzęt kupicie za 100 zł.
I jak tylko pojawią się jakieś wersje kubków termicznych ze słomką, popularnie nazwane Stanleyami, no to od razu szybko znikają z półek w Action. Nic dziwnego, pokochaliście je za to, że no właśnie w takie zimne dni wasze napoje będą długo gorące. Mają ponad 1 litr pojemności i też bardzo wygodny uchwyt. Posiadają też słomkę i do wyboru tym razem jest bardzo elegancka wersja, taka mieniąca się. Kubki są ze stali nierdzewnej i do wyboru mamy wiele kolorów, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Kupicie je za 30 zł. I wracamy już do promocji, przechodzimy na promocję z działu kosmetycznego. Bardzo fajną propozycją jest tu na przykład lusterko do makijażu. Jest to dotykowe włączanie i wyłączanie i też samo lusterko ma LEDowe oświetlenie. Fajny patent właśnie zwłaszcza na takie teraz ponure dni. Możecie je też pochylać o 180 stopni. Ich cena to teraz 20 zł. Mamy również zestawy wód perfumowanych. Jest to taki zestaw podrąkowy już w takim zimowym klimacie. W środku znajdziecie 6 perfumowanych wód z Action i pamiętajcie, że wiele z nich ma swoje droższe odpowiedniki i na przykład actionowy Amazing Life jest łudząco podobny do La Vie est Belle od Lancome. Cena tego zestawu to 19 zł. Zerknijcie również na te ogromne palety do makijażu. Są tu m.in. róże i kredy do oczu, pędzelki, cienie do powiek i lusterko. Za nie zapłacicie 23 zł. Następnie mamy zestawy do pielęgnacji ust. W środku znajdziecie dwie maseczki do ust o zapachu jagód i brzoskwinie oraz balsam do ust o zapachu wanilii. Mają wegańską formułę jeszcze wzbogaconą olejkiem z pestem winogron, masłem shea i witaminą E. Ich cena to 10 zł. Następnie są płatki kosmetyczne, które kosztują 2 zł i 50 groszy. Znajdziecie tu też paski oczyszczające pory z węglem drzewnym po 4 zł. Kupicie również w promocyjnej cenie sztuczne rzęsy. Mamy tu aż 150 rzęs i klej. Cena tego zestawu to 10 zł. Z odzieży panowie taniej kupicie w tym tygodniu zestawy bokserek. W środku są 3 pary, mają 95% bawełny od rozmiaru M do XXL za 16 zł. Dla pań również są bokserki, również 3 pary, o tym samym składzie, dostępne rozmiary to od XS do XL, ciut tańsze, bo za 15 zł. A jeśli czasem chcecie wymienić swoje kapcie na taką większą formę, to możecie kupić domowe skarpetki do chodzenia. W środku są bardzo ciepłe, mają antypoślizgowy spód i do wyboru mamy też je w kilku kolorach. Są w jednym rozmiarze i za parę zapłacicie 13 zł i 50 groszy. W obniżonej cenie kupicie również kapcie. Są od rozmiaru 37 do 41, wyłożone w środku ciepłym futerkiem. Z boku mamy taki panterkowy akcent, do wyboru są w trzech kolorach. Zapłaćcie za nie 26 zł.
Zerknijmy jeszcze na kilka promocji z działu spożywczego, a ja, kochani, jeszcze raz przypomnę Wam, że na Facebooku mamy swoją actionową grupę i społeczność osób, które po prostu lubią zakupy w Action. Wysyłamy tam zdjęcia swoich zakupów, polecamy, co warto kupić, a czego nie kupilibyśmy ponownie. I na przykład Luśka ze swoim kotem polecają te największe, bo 3-metrowe koce z Action. Asia pokazała nam ramki, które kupiła. Ewa zachwalała głośnik z LEDowym podświetleniem, a Ania dodała kolejną opinię o dmuchawie do liści. I jeszcze tutaj pokażę Wam film od Sylwii, która wysłała nam filmik, jak podrasowała dekoracje na ścianę. O takie już zimowe akcenty, więc jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić, wiedzieć, co polecają inni i czego lepiej nie kupować, to to jest dokładnie ta grupa i link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. A ja teraz pokazuję Wam jeszcze ciasteczka oblane białą czekoladą za 6 zł i 40 groszy. Obok są jeszcze czekoladowe owoce morza, je kupicie po 12 zł. I na Halloween możecie jeszcze zakupić takie lizaki, opakowanie kosztuje 5 zł. Są również cukierki w kształcie oczu, ich cena to 5 zł. I osłodzić możecie się też waflami, za które zapłacicie 4 zł i 70 groszy. A to już inna forma jajek niespodzianek, sygnowana bajką Paw Patrol. Za sztukę zapłacicie 8 zł, a już dla fanów pianek są te paczki z nimi po 11 zł. I jeszcze Haribo ma takie miękkie czekoladki za 10 zł i 50 groszy. Kochani, gorąco Was jeszcze zapraszam do subskrypcji kanału. Sporo osób przycupa tu dosłownie tylko na chwilę, a dzięki takiej subskrypcji pomagacie mi przede wszystkim rozwijać kanał. No i Wy też dzięki temu dzwoneczkowi jesteście zawsze powiadamiani o nowych filmach i nic Wam też z nowości nie ucieka. Kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za łapki w górę, za obecność, za to, że dajecie mi motywację do działania, zwłaszcza w taką ponurą pogodę. Przesyłam Wam jak zawsze dużo słoneczka i trzymajcie się cieplutko. Pa!